Witam Was na kanale Sims Week, ja jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek specjalny CC Builda w sumie. Jest to to, co już Wam mówiłam, pokazywałam też na grupie. Jest to mój domek do 100 adopcji, nowy domek do 100 adopcji z modami. Jeżeli będziecie chcieli sobie zobaczyć, jak on wygląda, zanim zacznę go używać w serii. Nie będzie to jakiś długi odcinek, dość duże przyspieszenie będzie, ze względu na to, że i tak ten odcinek będzie później, bo się raczej nie wyrobię i to już wiem teraz, jak to nagrywam. Sporo rzeczy się nawarstwiło i miejmy nadzieję, że mi się uda wszystko wrzucić tak jak trzeba. Linki ogólnie do modów będą, chyba do wszystkich, tak mi się wydaje. A jak będę wypisywać, to pewnie i wypiszę wszystkie. Będą jak zwykle w przypiętym komentarzu. A więc przechodząc do domku i do serii. Seria 100 adopcji to jest odpowiednik serii 100 dzieci na naszym kanale. Prowadziłam go w sumie od początku praktycznie. Stwierdziłam, że nie chcę robić takiego jak każdy, czyli że to simka z każdym innym simem zachodzi w ciążę, tylko że będziemy te dzieci adoptować od samego początku. Adoptujemy dzieci, jest ich już 9. Zasady możecie znaleźć pod odcinkami, rzecz jasna, ze 100 adopcji. Zajrzę sobie do mojego zeszyciku, gdzie wypisywałam dzieci i o ile jest on aktualny, a jest raczej aktualny, bo wszystko prowadziłam w porządku, tak dobrze, zgadza się, mieliśmy 9 dzieci, także teraz mamy 9, a 10 będzie podwójne tak jakby, no bo tam w zasadach możecie sobie przeczytać ogólnie, na czym to wszystko polega, plus też w pierwszym odcinku wszystkie zasady, a raczej w zerowym wszystkie zasady omawiałam. I 10. dziecko można wziąć bliźniaki, jednak liczą się jako jedno, więc pewnie weźmiemy. Ogólnie domek miał być do 50 tysięcy, wyszedł 70 coś, ale stwierdziłam w połowie, że na razie zrobię go mniej więcej tak, jakbym chciała, zarobię trochę pieniędzy, bo jeszcze i tak muszę sama chwilę pograć, wdrożyć się w to wszystko, wrócić tak jakby do roboty, przypomnieć sobie, jak to jest, bo dawno nie grałam i chciałabym pograć, ale też przy okazji chciałabym właśnie wrócić, no bo lubiliście tą serię i cieszy mnie, że sporo osób się dopytuje o nią, bo to znaczy, że naprawdę chcecie ją dalej oglądać. Teraz w szczególności jak jeszcze doszły maluchy, to będziemy mieć dopiero zabawę. Ogólnie adoptujemy nadal tak jak było, jak niemowlę osiągnie wyższy poziom, czyli w tej chwili poziom tego większego dzieciaczka, znaczy mniejszego dzieciaczka, nie większego. Dzisiaj się strasznie mylę.
Gadam jedno, myślę drugie i to tak mam nadzieję, że za dużo błędów nie będę dzisiaj robić. Chociaż to trudne, bo już jest późno znowu, ale będzie co ma być. Tak więc teraz jak wrócimy, z tego co pamiętam, będzie trzeba dwie simeczki wyprowadzić, więc będzie, myślę, nas 3, 4, no i jeszcze dwójka, no będzie nas dużo, bo postaram się zrobić tak, że przegram tyle, ile do urodzin. Co ja mówię, postarzamy, jak namotałam wam. Mówiłam przed chwilą o tym, że mam nadzieję, że się nie będę mylić, a teraz sobie przypomniałam, że właśnie gadałam głupoty przed chwilą. Postarzamy dziecko po 4 dniach od niemowlaka, tak jakby, a adoptujemy dziecko, jak postarzamy do tego mniejszego dziecka. Ja naprawdę dzisiaj jakieś głupoty gadam, ale dobra. Mam nadzieję, że już teraz mnie zrozumieliście. Najpierw może jeszcze przejdę do domku, zanim to wszystko. Ogólnie widzicie sobie, jak jest budowany. Tutaj zdjęć na końcu nie będzie, będziecie widzieć go w serii, także będzie go aż, aż. Nie wiem, czy od razu w pierwszym odcinku po powrocie się przeprowadzimy, bo nie wiem, czy zdobędę aż tyle pieniędzy, ale w pierwszym albo w drugim odcinku po powrocie spokojnie będziemy mieli już ten domek. Zresztą też ciężko będzie mi się pożegnać z tamtym, bo był dość fajny, ale no w ogóle nie jest przystosowany do toddlerów, bo grałam, jak jeszcze nawet nie wiedziałam, że wyjdą. Tak więc pierwszy odcinek będzie bardziej taki, żeby trochę się ogarnąć, znaczy postaram się też ogarnąć przed. Dobra, wracamy do domku, bo się rozgaduję znowu. W domku mamy na parterze kuchnię, salon, jadalnię, sporą, łazienkę taką oddzielną dla gości jakby i jest też oddzielna sypialnia dla mamy i przez sypialnię dla mamy można wejść do pokoju dla niemowlaczków. Wszystko jest w takich odcieniach czerni, jakoś tak mi się podobało, tylko kolorowe są pokoiki dla dzieciaków. Mama ma też własną łazienkę, mamy mały tarasik z tyłu i jeden mały tarasik na górze, jeszcze wiadomo, ten domek nie będzie jakoś super powykańczany tam, także na to i tak nie liczyłam. Nie ma tam dużo pierdółek jeszcze, starałam się i tak dodać ich trochę, ale nie tak dużo jak zwykle. Nie dopieszczałam aż tak każdego szczegółu ze względu na to, że nie byłoby nas stać. A ja bym się chciała w miarę realnie szybko przenieść do tego domku. No i jak wiecie, ja pewnie będę robić jakieś takie większe update'y jego i upgrade'y bardziej. Update'y dla was w odcinkach, jak będę na przykład siadać i coś tam zmieniać sobie w tych domkach, a czy w pokoikach. Na górze mamy właśnie typowo taki kawałek dla dzieci. Piętro całe jest dla dzieci. Jest łazienka jedna spora dla nich, jest jeden pokój pojedynczy, jeden dla nastolatków podwójny, jeden dla dzieciaków potrójny I jeden dla toddlerków, na razie podwójny. Jak będzie trzeba, to tam można szafę wyrzucić i wstawić jeszcze jedno łóżko. Ogólnie pewnie dla większości z Was będzie za ciemny ten domek, ale ja lubię takie. Plus też z zewnątrz bardzo mi się podoba, sporo siedziałam ogólnie nad nim. Może nie jakoś tak sporo jak zwykle, bo akurat fajnie mi się w miarę budował, ale jest taki w moim stylu, w mojej estetyce. Na zewnątrz jest biało-drewniany, wewnątrz biało-czarny i myślę, że ogólnie jest bardzo na plus, ja się będę lepiej troszeczkę w nim czuła. No i plus wy zdecydowaliście i jest z modami, dlatego będą pewnie w opisie. I na razie z tego wszystkiego wrzucę wam do galerii taki, a potem jak będą jakieś większe zmiany, to pewnie będę większe zmiany te do galerii też wrzucać. Jakby ktoś tam chciał, ale on tam, wiecie, nie jest jakiś górnolotny, jeżeli chodzi o meblowanie w środku. No bo to jest tylko tako na tą chwilę dla mnie, żebym mogła w miarę na niego szybko zarobić i się w miarę szybko przeprowadzić. Skorzystam pewnie z moich dzieci, żeby też mi pomogły trochę zarobić i miejmy nadzieję, że to tam, bo mi brakuje chyba 20 tysięcy około, to się w miarę szybko zarobi. Plus też rachunki będą wyższe, więc plusem będzie to, że te pieniądze nadal będą nam potrzebne. Nie będzie tak, że zaraz się okaże, że mam nagle kupę kasy i nie będę miała co z tym zrobić. W miarę normalnie myślę, że będzie. A zresztą wszystko zobaczymy, jak wrócimy z serią i jak będę sobie grała. Muszę właśnie jeszcze tam popatrzeć, jak zrobić z tymi dzieciakami, ale raczej wezmę w taki sposób, że będę im robić wszystkie najważniejsze punkty, czyli tam, żeby trochę się sikać nauczyły, trochę mówić i trochę chodzić. No bo dla mnie to trochę takie bez sensu, że tylko to, albo to, albo to i co? I dziecko nie będzie potrafiło później skorzystać z toalety albo coś. Zobaczymy zresztą, jeżeli będzie to miliony lat trwało, to bez sensu. Na razie niech będzie jak będzie. Wiem, że tam dwójkę na pewno będzie trzeba zaraz wyprowadzić, dwie dziewczyny, no to akurat będzie. Na razie myślę, że modów ciuchowych nie będzie przez pierwszą tam trójkę dzieci, bo jeszcze mi starczy tych zwykłych. Potem ewentualnie wprowadzę mody właśnie dla maluchów ciuchowe. No bo strasznie jest tego mało i też nie chcę, żeby każde dziecko wyglądało tak samo. Także przez powrót serii również zmieni się mój rozkład tygodniowy. Ogólnie rzecz jasna rozkład tygodniowy jest na grupie jak zawsze. Zawsze co tydzień, zazwyczaj niedziela, maks poniedziałek wstawiamy rozpiskę na cały tydzień, ale mniej więcej, jeżeli mogę streścić Wam tygodnie, jak będą się rysować przez, myślę, że maj i koniec kwietnia, ten co teraz nas czeka, bo dla mnie to już tak naprawdę jest koniec kwietnia, bo wiecie, za tydzień jest Wielkanoc, za 2 tygodnie mam dość duży okres taki w pracy szalony i będę strasznie musiała się skupiać na tym. Potem w sumie już praktycznie jest majówka, I potem jeszcze po majówce też mam sporo do roboty. Ostatnio naprawdę napiętrzyło mi się tego wszystkiego, że cię nie mogę, więc jeżeli chodzi o jakieś live'y czy coś, to wszystko obserwujcie na grupie, bo nie jestem w stanie z dnia na dzień powiedzieć w ogóle, czy ja będę miała 5 minut, żeby cokolwiek zrobić. Ale jak nie ja, to kto to wytrzyma? Tak więc wracając do tego rozkładu, to będzie... Dni moje nadal zostają, więc we wtorek będzie czas na zmiany. Jak zawsze, to zostaje bez zmian, jeżeli chodzi o czas na zmiany. W czwartki będą adopcje właśnie, będzie 100 adopcji co czwartek, myślę. I w sobotę będzie kas na zmianę z buildami różnymi. Czasem będą 2 odcinki, czasem jeden. Na razie mi się wydaje, że będzie po jednym odcinku. Za tydzień będzie kas i to taki, który pomysł poddaliście wy i bardzo mi się spodobał. Zresztą dzisiaj mieliście też kas, jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam. Jest na kanale, wstawiłam go rano, znaczy wstawię go rano. Ciężko jest mówić o przyszłości, ale tak wstawię go rano, więc z rana go będziecie mieć. Więc na pewno już jest, jak ten filmik jest. A ogólnie przez najbliższe tygodnie będzie raczej jeden odcinek w weekend. Pewnie właśnie kasten za tydzień, potem będzie build jakiś za 2 tygodnie i potem będzie znowu kas, bo mam na razie pomysł jeszcze na 2 kasy co najmniej. Możecie też poddawać pod serią z kasem jakieś fajne pomysły, ja bardzo chętnie je użyję. Chcę właśnie robić takie kasy troszeczkę inne, w swoim bardziej stylu, jak zresztą wszystko. No tak to jest, tak jest wygodniej, tak jest lepiej i tak się ciekawiej nagrywa, jak się robi coś, w czym się czuje dobrze i z czym się czuje dobrze. Ale wam się też to podoba, więc na razie nie muszę jakoś mocno zmieniać moich własnych pomysłów. Mam nadzieję, że ten domek też wam się spodoba. Ja jestem ogólnie zadowolona z niego. Jeszcze zobaczymy, jak się będzie grało. Wiadomo, jak ich wprowadzę, to wszystko posprawdzam, czy działa, gdzie można przejść, czy gdzieś nie można może przejść. Miejmy nadzieję też, że jakoś w miarę go ogarnę. Nie powinien się przecinać, ale zobaczymy wszystko, bo niczego nigdy nie wiadomo. Możliwe, że jakiś mod jest buntowliwy, bojaźliwy się mówi. Jest zbuntowany. O, buntobliwy. Matko, co ja już wymyślam nowe słowa dzisiaj, widzicie? Już z tego całego roztrzepania i zmęczenia to wymyślam słowa. Chociaż ja zawsze wymyślam słowa, więc nic się nie zmieniło w sumie. W każdym razie mogą być zbuntowane mody, które coś tam popsują, więc będę musiała go sobie przetestować. Na tą chwilę nie miałam zbytnio jak, ale też mało jest tych mebli tam, więc raczej dużo się nie zadzieje. Ogólnie myślę, że jest w miarę. Jeszcze na pewno będę musiała przeredagować go pod względem tego, czy wystarczy mi łóżek, bo na razie mam tam 3 nastolatki, dwójkę dzieciaków i niemowlaka? Chyba tak. No i właśnie teraz będzie niemowlak toddlerkiem jeszcze, a dwie nastolatki się wyprowadzą i zaraz pewnie tych dwóch chłopców chyba, zaraz zobaczymy, tak, dwóch chłopców, którzy są teraz dziećmi, będzie zaraz pewnie nastolatkami, więc akurat ten taki fioletowy pokoik, który zrobiłam dla nastolatków, będzie i dla dziewczyn, i dla chłopaków w miarę, a ten jeden taki czarno-biały też będzie spoko, jeżeli tam będą różnie wiekowo sobie. No jak mi będzie więcej nastolatków niż dzieci, to no czasem będą przejmować ten pokój dzieci. Zobaczymy, ja tam będę wszystko pewnie dorabiać jakoś. Zależy jak będziemy stać z kasą, jak będziemy mieć trochę więcej pieniędzy, to będziemy sobie coś tam dorzucać. Ale też chciałabym na pewno i kręgielnię wypróbować z dzieciakami i na pewno jeszcze jakieś restauracje. Planuję też jakąś restaurację zbudować do jakiegoś speedbuilda albo CC builda, sama jeszcze nie wiem, bo na razie z modami nie robiłam jeszcze takich miejscówek jakby. Raczej wolę bez modów robić te miejscówki, lepiej mi wychodzą, to jest raz, a dwa są bardziej funkcjonalne, łatwiej jest je wrzucić wam do galerii i każdy z was może z nich korzystać, a nie, że trzeba ściągać mody, bawić się i pilnować, w szczególności, że żeby się nie cięło, to trzeba wrzucać najlepiej tylko i wyłącznie to, co się używa do gry. A już w szczególności jak teraz zaczęłam robić te katalogi do kasa, to zauważyłam, że z kasa te rzeczy są dużo cięższe w przeciwieństwie do tego, co ściągam meblowego, bo mebli mam więcej, ale, i tu się wkrada ale, mam mniejszy stosunek wagi do ilości. Jeżeli chodzi o ciuchy, to już mam sporo, jeżeli chodzi o wagę tego, a porównując jeszcze do mebli, to mam więcej plików na mniejszą ilość. Nie wiem, czy to zrozumiecie. W każdym razie pliki pojedyncze ważą mniej niż te pliki pojedyncze średnio, tak jakby z kasa. Więc jeżeli będę chciała wprowadzić jakiekolwiek ubrania z kasa, to będę musiała bardzo, bardzo uważać. Bo ja po prostu nie lubię, jak się tnie. Jestem już odzwyczajona od takich trójkowych ścinek i wolałabym jednak, żeby mi się to nie zacinało. A to też jest denerwujące tak naprawdę. Wolę, jak to wszystko w miarę płynnie chodzi, więc będę ograniczać póki co to wszystko. Ale no, wszystko się zobaczy. Dzisiaj trochę taki pogadankowy znowu odcinek, ale no sami chcieliście zobaczyć mniej więcej ten domek do 100 adopcji, no to stworzyłam, nagrywałam. Powiem wam, że ciężko mi się nagrywało to, bo ja bym najchętniej posiedziała, jeszcze podłubała, a też nie chciałam, żeby ten materiał trwał Bóg wie ile, bo nie ma to sensu. Ale też dzięki temu trochę się sprężyłam i wiem, że ten domek na pewno będzie na następny tydzień, a nie, że znowu będę go odkładać i znowu będę go sobie dziubać tak powoli, powoli i nigdy nie zacznę z powrotem tej serii, a chciałabym, bo Mamy dziesiątkę dzieci, jeszcze 90. Plus też ta adopcja to takie przyjemne ogólnie, przyjemna jest historia. Jeżeli nie kojarzycie historii, to naprawdę zapraszam Was do zerowego odcinka. Tam mówiłam, o co ogólnie w tym chodzi, bo sobie dołożyłam do tego historię taką malutką. No ale cóż, no. Na tą chwilę nie będę Was dalej zagadywać. Myślę, że taki krótki odcineczek z tego, co w sumie chcieliście, będzie w porządku. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Dajcie znać, czy czekacie na powrót serii 100 adopcji. Jak nie widzieliście, to sprawdźcie mój odcinek z kasa, albo sprawdźcie inne odcinki na kanale, bo wrzucamy praktycznie codziennie, rzadko się zdarza, że nie wrzucamy czegoś w jakiś dzień. No i cóż, no zapraszam Was na Facebooka, Instagrama, Snapchata kanałowego, Instagrama pewnie mówiłam, Facebooka, grupę, grupę jeszcze, tak. A na tą chwilę ja zakręcona się z Wami żegnam. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa!